Dzień dobry Państwu. Witamy w studio internetowej telewizji Prawa i Sprawiedliwości. Naszym gościem dzisiaj jest europoseł tej partii, pan Janusz Wojciechowski, ale pan Janusz Wojciechowski to także sędzia i były prezes Najwyższej Izby Kontroli. Dzień dobry panu.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Panie pośle, pan ma dzisiaj strasznie ważny dzień. To pan dzisiaj przed Sejmową Komisją Odpowiedzialności Konstytucyjnej będzie reprezentował wezwanego przed oblicze tej komisji prezesa Prawa i Sprawiedliwości, pana Jarosława Kaczyńskiego. Wszyscy mówią, że pan jest jego pełnomocnikiem, a pan mówi, że jest inna jedna kategoria prawna pańskiego udziału tam.
Obrońcą jestem pana premiera Kaczyńskiego, bo taki jest charakter pomocy prawnej, jeżeli ktoś jest objęty wnioskiem dotyczącym odpowiedzialności przed Trybunałem Stanu. Podjąłem się tej obrony w głębokim przekonaniu, że zarzuty, które stawiają wnioskodawcy, grupa posłów Platformy, SLD, Ruchu Palikota, no tak wszyscy przeciwko Prawu i Sprawiedliwości tutaj występują.
Oponentów politycznych tak naprawdę.
To jest oczywiście akt złej woli politycznej. Nie ma najmniejszych podstaw do czynienia panu premierowi Kaczyńskiemu zarzutu o cokolwiek. Tam są trzy zarzuty. Dwa, że wydał zarządzenia wewnętrzne, w którym ustanowił zespoły do walki z przestępczością. I wnioskodawcy tutaj zarzucają, że te zespoły wykraczały poza funkcję opiniodawczą i doradczą. Tylko biedacy nie doczytali się w tych zarządzeniach. Piszą o tym, że te zespoły, na czele których stał minister sprawiedliwości, miały prawo zlecać innym ministrom, innym urzędom różne zadania. Zlecać. Tymczasem w zarządzeniu jest słowo zalecać. Prawie to samo, ale to prawie czyni wielką różnicę, bo w słowie zalecać to jest doradzać komuś wykonanie czegoś.
To właśnie tak. Tak.
Tak wszystkie słowniki definiują to słowo.
Jasne, ale to tylko odesłać do słownika, tak, który definiuje pojęcia, czyli zakres semantyczny wyjaśni wszystko.
A więc całe... No więc to jest aż, czy nie chcę tutaj już pełnej egzegezy tego absurdalnego wniosku przedstawiać, ale tam nie ma ani krzty jakiegoś problemu, który by nadawał się pod Trybunał Stanu. Zarzuca się na przykład panu premierowi, że miał powiedzieć w sprawie Barbary Blidy, że jeśli są stalowe dowody, to trzeba ją zamknąć. Przy czym powiedziane, że stwierdził, to ja nie wiem, czy pan premier Kaczyński to powiedział, czy nie, on sam pewnie kiedyś to wyjaśni, ale nawet gdyby takie słowa padły, to cóż w nich złego? W państwie prawa tak powinno być, że jeżeli przeciwko funkcjonariuszowi, wysokiemu funkcjonariuszowi państwowemu są stalowe dowody na korupcję, to taki funkcjonariusz powinien znaleźć się w więzieniu.
Tak. Tak, tak jak każdy obywatel, tak.
Tak powinno być. Tu nie ma nic złego. I drugi zarzut jest o to, że pan premier Kaczyński powiedział, że Środki przymusu powinny być adekwatne do okoliczności. Pytam, co w tym złego? Jeżeli coś takiego stwierdza premier, nie mówi jak premier Tusk, bądźcie brutalni. Niedawno słyszeliśmy wezwanie do brutalności.
A nawet więcej, bo słyszymy o tym, że jednak przemoc jest po stronie władzy, prawda? Że monopol, tak, monopol wręcz na przemoc.
Albo że władza ma monopol na przemoc, tak, chełpi się tym władza, że straszy, szantażuje społeczeństwo, bo ma monopol na przemoc. No więc nic takiego nie padło z ust pana premiera Kaczyńskiego. Jestem absolutnie przekonany, że pod względem faktycznym i prawnym te zarzuty się rozsypią. Absolutnie to postępowanie może się skończyć tylko jedyną konkluzją, to znaczy umorzeniem tej sprawy. No, obawiam się trochę złej woli politycznej, no bo niestety ci, którzy ten wniosek złożyli, mają w parlamencie większość, więc, ale to tylko zła wola polityczna.